Bliźni, kim jest? Pytanie, jedno z przykazań Biblii brzmi: miłuj bliźniego twego, jako siebie samego. Trzecia Mojżeszowa rozdział 19 werset 18, Ewangelia Marka rozdział 12 werset 31. Jak mogę stwierdzić, kto jest moim bliźnim? Odpowiedź. Nasz Pan jasno odpowiada na to w Ewangelii Łukasza rozdziale 10 wersetach od 29 do 37, gdzie opisuje człowieka w utrapieniu i potrzebie. Kapłan nadszedł i widząc tego człowieka, minął go drugą stroną drogi, jakby się bał, że stanie się nieczysty choćby poprzez zwrócenie uwagi na cierpiącego. Następnie Lewita uczynił podobnie. Wtedy nadszedł Samarytanin. Samarytanie to mieszany lud, prosty i pogardzany przez żydowską klasę kapłańską, który usłużył pomocą cierpiącemu. Ukazana jest tutaj zasada, że każdy jest twoim bliźnim i powinien być traktowany uprzejmie, hojnie i według złotej reguły, nie czyń drugiemu co tobie niemiłe. Miłuj bliźniego twego, jako siebie samego i pokaż, że kochasz go poprzez obchodzenie się z nimi szczerze, sprawiedliwie i dokładnie tak, jakbyś chciał, by postępowano z tobą. Apostoł Paweł ogłosił właściwą zasadę w Galatów rozdziale 6 wersecie 10, przeto tedy, póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim. Strona 808, pytanie pierwsze.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.